Ok, zatem skoro mamy super zioma, widzę prezydenta. R. Shit! Znowu, nadal. On nadal nie chce. No, Shaundy, jesteś. Aha. Spoko. Ciekawe, co tam przegląda w tym kąpie. O, hello, seat. Hello, toalety. Tych hip dla nikogo nie ma. Jak zwykle, tutaj powinien być mat. 8. Ok, tyle. Pora zająć się misjami pobocznymi. I możliwe, że ogarnę kwestię lojalność. Co tu mamy? Strój Mata Millera, Miał też osobliwości. Ulepszenia. Mamy też klucznik. Ok, super 15. Kinzi. Ok.

Chyba to tylko u mnie jest tak, że jest tak ciutkę jaśniej. Mhm. Mm mm -hmm. Dobra. i'm joking i've just never seen you this angry you saw what he put me in you saw Oh. Well, for a second i thought this had to do with him attacking america that cyrus is dead this cyrus is running rampant in the simulation i've managed to shut him down each time before things got too hairy but he's getting stronger bolder and it's time for him to stop mm-hmm why is this the first I've heard of it? I guess I thought you were a little busy freeing your friends, avenging the Earth, and tracking down a maniacal alien overlord. Uh, and saving brilliant hackers from becoming June Cleaver. Blow everything up! I've never seen you so excited about wanton destruction. <laughs> Just get in a tank already. Uh-huh. <laughs> okay. We have no chogu. Hello. Inyak doesn't have a chance. Kurde, fajna muzyka też tutaj jest. Taka z syntezatora robiona. Fajnie. Kurde, naprawdę. No, I love music is able to keep breaking into this simulation. This incarnation from my subconscious. I can only assume he took some of my knowledge about how this whole thing works with him. Do you realize how crazy that sounds? Do you realize how crazy everything since we were abducted from the White House sounds? Oh, i find it best not to think too hard about it. Okay. Those guys in the back can me. They do anything Jednak też maciarzy wróciły. No, jakiś maciarz. Powierzchna kulka. Nie chce mi dać wstępu. No, ma. No. Świetnie. Wow. No, teraz wyjechać muszę. Liz. Dlaczego mi to nie wychodzi? Okej, okay, udało się. Wyjeżdżam teraz normalnie. wait to take you back to where you belong the kitchen aha kuchnia what toż nie było za słodkie mam się that explosion should take him. don't bet on it i know he's still here somewhere hello hey kinzie are you still trying to fight a man's fight no. Shit, no, he blinked out on us. No. See if you can handle this. Shit. Oh, Kenzie's recording this. No. He... again. Get ready. uh Typical -huh. <laughs> having Kurde, też świetna muzyka w play. Jest nie, Shotgun, powinien tutaj załatwić sprawę. Kurde, ciutkę za wysoko rzuciłem tym syfem, albo nie nie no, no, jednak wrócimy do tych moich ulubionych kubek, albo jednak nie. Ej, ona ma supermoce. What the A to mówę, odpaliła. Wow. U, seksownie wygląda. Opoja. Wow, to było... Wow. Wow. Wow! Ale nie, no ciuch jej, je, wygląda świetnie. Oho, mamy zioma cyrus templa. okej. Okay. Wow, to było niesamowite. Nowa misja, ogarnijmy.

Kurde... Bądźmy przy Madison. No. Dolecę? Dolecę bez problemu. Nie będę musiał wyskakować z wody. A nie mam ulepszenia umożliwiającego mi chodzenie po wodzie. No, na szczęście to już niedaleko. Ciekawe, czym będziemy musieli się z nią zająć. OK, to tutaj. Ciekawe miejsce. Trochę, trochę takie. Hmm, nie wiem. Aha. Aha, będziemy musieli tylko takie coś zrobić. OK. You're ready to put your life on the line to protect another Asha. I'm pretty much a superhero. I'm set for whatever you can throw at me. Okay. You'll find Matt has disabled your special abilities for the duration of this exercise. But don't worry, you'll get them back once the exercise is complete. Get in. You're driving the VIP to a first stop. Okay, in. us go Okay. So who's the mark? You're on the client's time now. You do whatever needs to be done. God, I'm. Dobra. Ładnie wygląda ta bryka. Wygląda jak Justice, ale... Nie wygląda jak Justice. Jest to jakby ulepszony Justice. Ładniejszy. Dlaczego muzyka jest w stylu Jamesa Bonda? Nie. I don't know. I'm just that good. Boom. Chow już myślałem, że moja bryka płonie. that's tammy tolliver the reporter from Ganky ball you can find someone more important for us to protect a security worker is a cereal box you don't get to pick your prize uh-huh hey see that guy over there tell me see a threat i don't know it's your job to know you have to decide right now take him out and possibly kill an innocent human being or let him go and potentially put your vip in mortal danger Wygląda, wyglądasz podejrzanie, ziom. Okej. Okay. Nice job, back in the car. ty hamie. Najmilszy człowiek na ziemi. Najmilszy człowiek w mieście. Jasne. Kule, kobieta... wow, Intel reports threat probability at our next stop, so we should be prepared for anything. Right, absolutely. Potential threats all over the place. I'm glad to see you taking this so seriously. Has MI6 really called upon to escort TV correspondents on shopping trips? Prior to MI6, I babysat overprivileged children of foreign dignitaries on multiple occasions. And after a certain street gang... Uh, international celebrities, you mean? Ok, teraz co? No nie, muszę na piechtę. Dobra. Idziemy na dach. No i klimatyczna muzyka się skończyła. Ok. będzie tutaj coś ciekawego. Wow, mam snajperkę. I'm not going to shoot stuff. No, I'm usually too busy being awesome to be bored. Dobra, so teraz. We're coming out now. Everything clear? Blue skies and hummingbirds, come on out. No. Snipers! Shit! You said we were clear! I thought we were! Who would trying to kill Tammy Tolliver? Her boss, sure, but what did she do? We don't know. You być be jak to informacji how little information agents are actually given. Usually just a name and an objective. You don't know why you're doing something, why do duty honor. a No snajper jest w więzieniu. Dobra. <mum> Piękne zejście z dachu. Kurde, bryka jest trochę uszkodzona. Nie fajnie. Dlaczego no ja teraz nie jadę? Ej. Zostałem oszukany. cholerna sygnalizacja blokuje mi dostęp. Aha, na no serio musi się zatrzymywać. No już tutaj widać, że jest niefajnie. Kurde, blokady drogowe. Szmaty. Macie. Z czarnej dziury. Uh huh. Sharp. We may have a situation. Whoa. Oh shit! This part of your plan? Uh, uh, yeah. Let's say it is. I'll guard the VIP. You get to cover. What? me up, bitch! Hey, it's a Okay. Oh, you're really going all out with this, Matt. Feel free to dial things down a bit, Matt. Matt. Oh, is he not answering? Shit. Uh huh. I must have accidentally cut him off. Zinyak, you piece of shit! Uh always with the vulgarity anywho, have some fun with these. <laughs> minor changes i made. Mean. yes, <laughs> then. <grab> i'm calling in a rescue vehicle. do that without that. i wouldn't put us in harm's way without <grab> some <ém> backup protocol, you know. Aha, okay. next, you're all right, sit tight. car should be here shortly. over Czekamy na pojazd ratunkowy Tylko gdzie ty jesteś w ogóle? Aha, ona tam jest. Jak ja do ciebie dojdę, dobiegnę. Świetnie. Bryka, bryka, bryka. No Jasne już jadę. Nie wiem jakim cudem wy tam jesteście. Podnoszę cię zaraz VIP też jest w całkowicie innym miejscu Aha, samochód jest tam, Vip jest tam, okej, okay, niech będzie. Rozjadę z wszystkich stroniaki No, ta kabryka, fajnie. Ludzki helikopter, rakieta leci. Aha. Okej. Okay. <grywa> to było randomowe. Dobra, po helikopterze. Hmm, jest jakaś kolejna bryka. Okej. Okay. Aha. No. So, everything Aha, VIP nie ma. A, jest, ok. a wszystko się w sumie prawie naprawiło. ok, świetnie. O. No, big ja. Here, what now? Is this over? As soon as the VIP's hilo arrives, she's still in our charge until then. Uh-huh. Is that how it's being delivered? I don't think so. Genki <laughs> could be <Cudownie>. too far behind. He just blew up Tammy. What are the two of them just make a baby already? Do not put that image in my head. the hell is <laughs> he do holy shit? <laughs> uh-huh.

I'm not falling for your tricks. Matt, give the powers back. Oh, I see. Okay. Okay. What happened while we were disconnected? Explain later. Powers <laughs> now. No. Uh huh. I found it. Genki. Oh, she got it Wow. Let's go. Oh, Berbana, some shots. Oh my! This is wow. Not bad, huh? Let's kick some Genki ass. Pewnie się tak zbliża, gęki. Kurde, nie trafiłem go w ogóle. Masz. Nie ta moc. Świetnie. Właśnie. Ja się gękim będę zajmować. Będzie najprościej. No i zwiewa. Słania. Ok.

Mamy pojazdy Gękiego. Tak, świetnie. Cieszę się. Oho. Zajmiemy się tą misją na sam koniec. Zniszcz coś wizualne, aby dostać się ten jakiś błąd w renderingu. Aha. Okej. Okay. Zobaczymy z czym to będzie. Poczekaj na cel. Zlikwiduj cel. Dziękuję. Pojęby się za mną. Świetnie. Fajnie wyglądasz. Ha, więc wiesz, Mato. To już po tobie. A też już mam super supermoce. Świetnie. Zlikwidowany. Zatem ok. Mogę w tym miejscu zakończyć ten odcinek, i w kolejnym zacząć misję poboczną z... od Bena Kinga. Abym dostał super Zioma Bena Kinga. Zatem ok. Trzymajcie się. zobaczyska I widzimy się w kolejnym odcinku.